Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będą trendy na wiosnę lato 2015, ale w sumie nie będzie to taka typowa pogadanka o must have modowym tego sezonu, tylko po prostu bardziej przełożę to na praktykę i pokażę Wam, co z tego pojawi się w moich stylizacjach i co ewentualnie jeszcze pojawi się oprócz tego, a bez jakich właśnie fragmentów, elementów mojej szafy, może tak, nie wiem, wyobrażam sobie wiosnę i lata. No i co, będę sobie tutaj raz na jakiś czas <laughs> sięgać po ciuszki. Jeśli chodzi o pierwszy taki must have mój osobisty, to nie wyobrażam sobie wiosny i lata bez fajnych topów i dłuższych t-shirtów, z tego względu, że ja mam dość spory tyłek, duże biodra, więc nie mogę nosić takich typowo bardzo krótkich topów, więc stawiam albo na t-shirty takie z przedłużonym stanem, albo tuniki. No i oczywiście jeśli t-shirty, to muszą być z jakimiś ciekawymi aplikacjami, a jeśli byłyby one z czaszkami, to już w ogóle jestem w 100% szczęśliwa. I pierwszą taką bluzeczką, która się na pewno pojawi w moich stylizacjach i która jest upaprana, bo ostatnio nagrywałam <laughs> w niej filmik i nie zdążyłam ją wyprać. To jest taka właśnie bluzeczka z bardzo wyciętymi tutaj ramionami, więc tak jak mówię, potrzebny jest stanik bandażowy. Z taką ręką, taką dłonią i czachami. Myślę, że taka fajna, klimatyczna do ramoneski, do jakichś cięższych stylizacji będzie spoko. No i co? I to samo mogę powiedzieć o tym topie, który też jest z H&M-u. Tamten był za złotówkę, ten był w cenie regularnej 39,90. I to jest z działu męskiego, męska L-ka. Ja go noszę takiego troszkę taką oversize'ową i strasznie mi się podoba ta aplikacja dwóch czaszek. Jest po prostu jak dla mnie fenomenalna. Jeśli chodzi o wiosnę, to na pewno sukienki, z tym, że nie wiem, czy do gołych nóg, bo jakoś sobie na razie nie mogę wyobrazić moich salcesonów do jakiejś gołej spódnicy, do jakiejś spódnicy czy do sukienek. W każdym razie ostatnio na wyprzedaży w jednym z second handów zakupiłam sobie taką oto sukieneczkę. Ona się prezentuje w ten sposób, jest bordowa z połączeniem szarości. Ja wiem, że może te kolory nie krzyczą wiosna, lato, ale są dosyć takie eleganckie i wydaje mi się, że też trzeba mieć coś takiego w szafie. Nie zawsze chodzimy tylko w pastelach, bo przychodzi jakiś ważny moment w życiu i musimy założyć coś eleganckiego. To, co mi się strasznie podoba w niej, to te kamienie tutaj naszyte, bo nie muszę się martwić o to, jaki <laughs> naszyjnik włożyć, tylko mam już gotową stylizację. I tutaj ma sznureczek, przez co można sobie troszkę ją ściągnąć w pasie i uzyskać odpowiednie proporcje ciała. Jeśli chodzi o sukienki, to pokażę Wam jeszcze jedną. Oczywiście muszę sobie rozburzyć od razu całą kupkę ciuchów.
To jest sukienka, która marzyła mi się od dłuższego czasu. Jak ją kupiłam, to pochodziłam w niej trochę, później zaszłam w ciążę i wyglądałam w niej tak strasznie, że szok, ale miejmy nadzieję, że w końcu będę się mogła w niej pokazać ludziom. Ona się prezentuje w ten sposób, to jest sukienka z C&A, taka biała, rozkloszowana, trochę falbankowa. Strasznie mi się marzy połączyć ją do gołych nóg. O, hello, nie wiem, czy to będzie możliwe, ale może akurat. I do jakiejś ramoneski i do takich botków w stylu, że tak powiem, kowbojski, taki a la kowbojek. Jeśli chodzi o wiosnę, to wiadomo, nie obędzie się bez kwiatowych wzorów. I ja tutaj mam jedną tunikę, która jest pewnie Wam doskonale znana, ale ona jest tak uniwersalna, że niezależnie od tego, czy ważę stówę, czy ważę 50 kg, to ona zawsze na mnie pasuje, więc to jest super przyjaciel każdej kobiety, bo noszenie jej nigdy nie wpędzi Was w depresję, że na przykład coś Was opina. Ona się prezentuje w ten sposób. Tu ma dość głęboki dekolt i tutaj takie wykończenie jak w gorsetach. Od dołu jest lekko rozkloszowana, więc wszelkie mankamenty Waszej sylwetki mogą zostać w miarę dobrze ukryte. Kolejna rzecz to są koszule w kratkę. Ja sobie nie wyobrażam chodzenia bez koszul w kratkę. I oprócz tej, którą ostatnio Wam pokazywałam w holu za 6 zł też z lumpu, mam taką sprzed ciąży, w której o dziwo wbijam się już prawie nieźle. Jeszcze trochę mi zostało, żeby się zapiąć w cyckach, za przeproszeniem, ale nie wiem, czy ile czasu będę potrzebować na to, żeby się jeszcze w miarę dobrze w niej wystylizować, no ale cierpliwość popłaca. Miejmy nadzieję, że na wakacje będzie dobrze. Ja sobie pozwolę ją tutaj pozapinać, bo oczywiście nigdy nie mogę mieć żadnej koszuli zapiętej, tylko zawsze muszę mieć taką rozchechłaną. I tak mówię, kratki to jest mój must have, nieważne czy są kratki w pastele, które nie do końca lubię, czy po prostu w jakieś cięższe, bardziej wyraźne kolory. Tu jest ta oto koszulka w kratkę. Oczywiście tak ją założyłam cudownie na tym wieszaku, że krzyczy weź mnie. Ona się prezentuje w ten sposób. To, co mi się strasznie w niej podoba, tutaj ma takie elementy przybrudzonych ćwieków. No i te guziczki też bardzo mi się podobają, też właśnie takiego rdzawe napki, strasznie mi się to podoba. A kolejna rzecz, którą podkradłam Grzegorzowi, mam nadzieję, że też za jakiś czas w nią wejdę, prezentuje się w ten sposób i to jest taka szara koszula. Też wiem, nie do końca to jest kolor wiosenny, ale ja nie przepadam za pastelami, więc nie będę tutaj ukrywać tego.
Kolejna rzecz, jeśli już muszę założyć pastele, to mam taką jedną koszulę, którą też kupiłam <laughs> na drugim czy trzecim roku studiów za jakieś śmieszne pieniądze, bo to chyba było 2 złote albo złotówka. W każdym razie to jest koszula z tak świetnej bawełny, tak świetnego materiału, że po prostu wygląda na jak naprawdę droga koszula. Więc jestem z niej bardzo zadowolona. Ona się prezentuje w ten sposób. To jest taka koszula w stylu eleganckim. Myślę, że będzie fajnie współgrać do jakiejś spódnicy z wyższym stanem, o ile się odważę taką założyć, ewentualnie do jakichś spodni rurek, czy też spodni takich ala cygaretkowatych z wyższym stanem. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, to już pomijając fakt, że ona już została wymieniona, ale kwiatki. Pokażę Wam t-shirt, o który też było sporo pytań i pod filmikiem, i w wiadomościach prywatnych, skąd on jest i że twierdziliście, że fajnie się nim prezentuje. On wygląda w ten sposób, to jest t-shirt kwiatki i to jest firma H&M, ostatnia kolekcja. On kosztował mnie chyba 39 albo 49 zł, w każdym razie nie wiem. Wcześniej jakoś twierdziłam, że jak jest dużo wzorów, to to mnie jeszcze dodatkowo pogrubia, ale postanowiłam zmienić zdanie. I co? Nie wyobrażam sobie wiosnę i lata bez ramonesek, z tego względu, że to jest taka szybka alternatywa, żeby coś na siebie zarzucić i pod to mamy tobie jakieś leginsy i wszystko jest gotowe. Jesteśmy gotowe do wyjścia. Pierwsza ramoneska, która czeka na swoją kolej i już jesteśmy na dobrej drodze, to jest ramoneska z C&A. Ona się prezentuje w ten sposób. Pewnie widzieliście ją już w kilku moich stylizacjach. I ona kosztowała mnie chyba 119 albo 159 zł, w każdym razie jest nie do zdarcia, a ja jakoś nie specjalnie dbam o ciuchy. No i bach. I widziałam podobne ciuszki teraz w tej aktualnej kolekcji. I co jeszcze? Gdzieś tu miałam leginsy, ale chyba ich nie wzięłam. Dobra. No i co? Leginsy oczywiście też jak najbardziej, chociaż przymierzam się powoli do zakupu jeansów, ale na to chyba jeszcze troszkę poczekam. Oprócz ramonesek i klasycznych płaszczy, które nie będę jeszcze Wam pokazywać, bo szczerze mówiąc mam je na strychu i nie będę je wyciągać, dopóki nie zrobi się wystarczająco ciepło. To są zwyczajne takie kamizelki, które można zarzucić na coś, jakąś bluzkę z długim rękawem i tak wyjść. I to jest kolejna gwiazda z C&A, mianowicie kamizelka w takim właśnie kolorze, bardziej takim jesienno-zimowym, ale myślę, że w połączeniu z czymś takim bardziej aktualno-wiosennym będzie ok. Z takim misiaczkiem, więc myślę, że spoko, na taką zimniejszy początek wiosny będzie ok.
Co jeszcze? Torebki. Jeśli chodzi o torebkę, to mam nadzieję, że w końcu zacznę nosić tą, którą Wam pokazywałam w holu w czerwcu albo w lipcu. Z ręką na sercu nie użyłam jej ani razu, a strasznie mi się podoba i w sumie nie wiem dlaczego. Jakoś, nie wiem, dochodzę do wniosku, że zimą nie do końca ona pasuje. Ona się prezentuje w ten sposób, to o niej mowa. Myślę, że będę sobie ją właśnie do ramoneski nosić, bo jak mamy jakieś grube kurtki, to jednak ciężko się nosi na ręce, tak właśnie trzymając. No tamtą z Szafomanii jakoś daje radę, natomiast taka cieniutka by nie dała rady, <laughs> zapewne. Teraz zanurkuję, żeby Wam pokazać buty, które będę nosić. Oprócz klasycznych balerinek, które jedne z nich Wam nie pokażę, ponieważ są już tak ściłane, że po prostu muszę znaleźć dla nich godnych następców. Planuję chodzić w jazzówkach, bo ja muszę mieć buty, które są wygodne i w których mogę przebiec 7 mil w krótkim czasie, bo ja nigdy nie mam czasu wolnego, albo inaczej, zawsze mam go za mało i chcę jak najwięcej zyskać czasu sobie gdzieś śmigając czy załatwiając jakieś sprawy, no chyba że to są zakupy, to mi się nie spieszy. One się prezentują w ten sposób, są mega wygodne i na pewno będą elementem jakiejś mojej stylizacji. Lubię też botki i postanowiłam przeprosić się z tymi botkami, które zakupiłam już dawno, a byłam w nich 3 razy może. Takie z ćwiekami w stylu takim a la kowbojskim. Myślę, że do tej białej sukienki mogłabym je połączyć, jak myślicie. Wydaje mi się, że byłyby spoko. Dam za nie jakieś 49 albo 59 zł. No, jakiś rasowy zamsz to to nie jest, ale przy moich zdolnościach do niszczenia butów to nie miałoby to najmniejszego sensu. Ażurkowe botki, też się przeprosiłam z nimi, tymi długimi, bo już mam na tyle łydkę w miarę szczupłą, chociaż to jest jeszcze początek góry lodowej, że mogę ją włożyć tutaj do tych botków i nie obciska mnie jakoś bardzo, więc na pewno się do nich z powrotem przekonam. I widzieliście w jakichś paru filmikach do tyłu, paręnastu, kupowałam botki jesienią, takie krótkie, więc też ażurkowe, też będę w nich chodzić i myślę sobie zainwestować w jakieś porządne buty sportowe typu Pumy albo trampki Conversy. Jeszcze tego nie wiem, jak to będzie wyglądało. I co, tak się rozglądam, pokażę Wam jeszcze 3 rzeczy z biżuterii. O ile jesienią czy zimą lubię mieć takie duże naszyjniki, kolie, które bardzo są tutaj wysoko usytuowane przy szyi, bardzo blisko szyi, o może tak. O tyle wiosną i latem lubię takie bardzo długie, wiszące naszyjniki. I tutaj mam jeden, który uwielbiam. On się prezentuje w ten sposób, na takim srebrnym łańcuszku, z taką dużą zawieszką. No, przekręć się. I co mi się podoba i co moim zdaniem jest tak fajnie wiosennego, to jest ten pastelowy, pudrowy róż. I to serducho. Myślę, że to też fajnie urozmaica jakieś nawet najprostsze stylizacje. Jakieś Biżuteria w kolorze pastelowym. Pastele na biżuterii <laughs> mogę znieść. Pastele w biżuterii, a może tak. I tu mamy naszyjnik zakupiony na Allegro za jakąś śmieszną kwotę, bo to było chyba 3 czy 4 zł. W każdym razie jest moim zdaniem bardzo, ale to bardzo fajne. Oraz coś takiego, co jest, że tak powiem, w biżuterii takie jakby emitujące luz, jakieś zabawne, z pomysłem. To jest biżuteria, której jeszcze nie używałam, a którą Wam pokazywałam, też kosztowała 4 zł, czyli te śmieszne okulary, które mówiliście, że są spoko. Myślę, że na wiosnę, lato będą perfekcyjne. I co? To było wszystko, moi kochani. Dajcie znać, co jest Waszym must have'em na zbliżającą się wiosnę, lato. Z tego, co poczytałam, to dość sporo będzie się działo w sezonie wiosna-lato. Będą wzory typu cerata, czyli taka drobna kratka. Będą z powrotem, że tak powiem, stylizacje w stylu moro, w stylu wojskowym, ale z elementami jakimiś bardziej kobiecymi, typu kryształki, cyrkonie itd., itd. Będzie coś, co mnie bardzo zdziwiło i co ja osobiście bym nie założyła, tylko się tak przyglądałam jednej ze stylizacji, czyli mianowicie zakładanie spódnicy na sukienkę, ewentualnie na spodnie. Jakieś takie długie, długie sukienki, znowuż pastele, żółty, kanarkowy będzie wchodził w grę, albo jeśli chodzi o pastele, to pastele chłodne, więc trochę się tego będzie działo. Jeśli jesteście zainteresowani, to sobie wygooglajcie i można sobie, myślę, że bazując na tym, co jest napisane na stronach internetowych, każdy w swojej szafie znajdzie coś, co będzie się wpisywało w te trendy, a nie będziecie musieli wydawać kasy, żeby to zakupić, bo jeśli coś jest wyjątkowo specyficzne, ewentualnie chcecie zaoszczędzić kasę, to po prostu albo tego nie kupujecie, albo po prostu inwestujecie w tańsze ciuchy, bo moda wraca, jak możemy zauważyć. Trzeba przeanalizować te newsy modowe na zbliżający się sezon, ale możemy powiedzieć szczerze, że już z perspektywy czasu, że moda wraca. I co? To było wszystko, moi kochani. Dajcie znać, tak jak mówię, bez czego Wy nie wyobrażacie sobie swoich szafy, swoich dodatków, makijażu wiosną, a ja wysyłam Wam już gorące, gorące buziaki. Zapraszam Was na filmik, który równorzędnie albo troszkę pojawi się na kanale odchudzaniu, czyli będą to przyprawy w moim odchudzaniu, które pomagają mi schudnąć, które stymulują moje trawienie, a które każdy z Was może zakupić za przysłowiowe grosze i stosować, nadawając swoim potrawom taki wyraz i sprawiając, że ta dieta nasza będzie smaczniejsza. Także zapraszam Was do oglądania. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. No i co? Do zobaczenia. Pa, pa!